The Senate will decide their fate.
I am the Senate.
Not yet.
Hej, hej! Słuchajcie, mamy kilka informacji na temat serialu o Kenobim i to nie jakiś tam ploteczek czy wycieków, a informacji od samego Ewana McGregora. Także za chwilę o nich opowiem. Zanim o nich opowiem, no to oczywiście przypominam standardowo o Instagramie Biblioteki Ossus i o tym, żebyście koniecznie zasubskrybowali kanał i wcisnęli dzwoneczek, jeśli jesteście tak mili, żeby nie przegapić kolejnych odcinków na kanale. No i oczywiście też możecie wspierać kanał, co by było bardzo, bardzo miłe i za co bardzo, bardzo z góry dziękuję. A teraz już jedziemy z materiałem. Zatem Ewan McGregor udzielił wywiadu y, amerykańskiemu miesięcznikowi Men's Journal. To jest taki miesięcznik wychodzący od dosyć dawna, czyli to nie jest jakaś tam nowa gazetka, natomiast no, mówiąc najogólniej, lifestyle'owy magazyn amerykański skierowany do facetów. Tam piszą o ciekawych zegarkach, ciekawych sprzętach i o tym, co się generalnie dzieje i o tym, co, prawda, elegancki mężczyzna nosić powinien, czy czym zajmować się powinien, czy czym się powinien zainteresować. W każdym razie Ewan McGregor udzielił wywiadu i tam oczywiście padło pytanie na temat serialu o Obi-Wanie i tutaj oczywiście McGregor ponownie powiedział, że no wreszcie może coś o tym powiedzieć, wreszcie może się przyznać, że prace trwają, ponieważ od czterech lat pracowali z Lucasfilmem nad czymś skoncentrowanym na Obi-Wanie Kenobim. Oczywiście, no jak wiemy, do tej pory z informacji to miał być spin-off na temat Obi-Wana Kenobiego, czyli film kinowy na temat Obi-Wana Kenobiego. Wygląda na to, że nad tym pracował Ewan McGregor. Natomiast spin-off kinowy z planu wyleciał i trzeba było się zająć serialem. Także od czterech lat już nad tym pracowali. I teraz tak, najważniejsze informacje, jakich udzielił nasz tutaj wspaniały Obi-Wan Kenobi McGregor, to są takie, że akcja ma się dziać między Zemstą Sithów a Nową Nadzieją, raczej bliżej Zemsty Sithów. Będą tam jakieś elementy pokazane czystki Jedi, no bo jak wiemy, ta czystka Jedi się dzieje ciągle. Czyżby na przykład serial o Obi-Wanie Kenobi miał się dziać mniej więcej w tym samym czasie, w którym się dzieje Fallen Order. Może Fallen Order nam też pokaże gdzieś tam w tle Obi-Wana Kenobiego. No to by było fajne nawiązanie, ale to oczywiście to nie są informacje od McGregora, to są moje domysły, które ja tutaj popuszczam wodze fantazji. Zdjęcia na planie ruszą najwcześniej latem dwa tysiące dwudziestego roku. Premiera najprawdopodobniej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym na Disney plus, także jeszcze trochę sobie na ten serial poczekamy. I teraz bardzo, bardzo istotna formacja, to znaczy ma być sześć godzinnych odcinków. Zapowiedziano nam, że będzie to miniserial, natomiast no oczywiście nie wiadomo, czy to sześć godzinnych odcinków i koniec, czy to jest sześć godzinnych odcinków jako sezon pierwszy, prawda? Coraz mniej tych odcinków w sezonach jest. Już Mandalorianin ma osiem chyba w sezonie, także coraz mniej jest tych odcinków. Czy sześć odcinków i to właśnie będzie stanowiło zamkniętą całość. Myślę, że to wszystko zależy od tego, jak serial przyjmie się wśród fanów, wśród widzów.
Nie ukrywam, że jest to rzecz, na którą bardzo, bardzo czekam, po tym jak skończy się saga Skywalkerów oczywiście. No bo nie oszukujmy się, Ewan McGregor jako Obi-Wan Kenobi był zawsze świetny i jest no, swego rodzaju ulubieńcem fanów. Także ten serial po prostu, no to musi być coś dobrego. Bardzo czekam również na informację, aż ujawni nam się osoba, która pisała scenariusze, czy która pracuje nad scenariuszami do tych filmów. Jeśli na przykład okaże się, że jeszcze tutaj w tym serialu palce macza na przykład Dave Filoni, no to będę bardzo, bardzo w niebo wzięty. Komentarze są do waszej dyspozycji. Dajcie znać, co myślicie o tych informacjach. Nie ma ich na razie dużo, ale cieszmy się z tych, które są. Zatem komentarze są do waszej dyspozycji. Co myślicie na temat serialu o Kenobim, dajcie znać koniecznie. No i oczywiście zapraszam was jeszcze raz na Instagrama Biblioteki Ossus, na Facebooka Biblioteki Ossus i pamiętajcie o subiku na tym kanale. Koniecznie. Uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często i niech moc będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa.